Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie, panie prezesie, chcę zacząć od targów Trako kolejowych, międzynarodowych targów, które w Gdańsku trwają. To jest no, takie święto chyba dla kolejarzy, no i też przedstawiciele S K M obecni.
No jest to święto dla mnie, dla mnie jest i dla S K M-ki jest to rozpoczęcie marzeń, realizacji, to znaczy się nowy tabor, więc długo oczekiwany, więc jest to święto dla S K M-ki.
Dużo zmian y, czeka wkrótce szybką kolej miejską, o tym będziemy mówić. To będą rekordowe lata polskiej kolei. Od liczb może się zakręcić w głowie tylko w lipcu trzydzieści sześć milionów pasażerów. W przyszłym roku przewieziemy więcej pasażerów niż mieszka osób w Unii Europejskiej. Tak Donald Tusk mówił podczas otwarcia y, tych targów. Rzeczywiście świetlana przyszłość przed polską koleją? Tak to, tak to widzą też kolejarze?
Obserw-, obserwując to, co się dzieje, ja na swoim przykładzie, nie zawsze jeżdżę do Warszawy, ale ostatnio i miałem jechać w, w piątek. No, ostatnią chwilę chciałem kupić bilet, już, już go nie kupiłem, więc to jest jakby przykład, że rzeczywiście się dzieje, tak. Pociągi są, są wypełnione. U nas na pewno w tym, w tym roku przekroczymy pięćdziesiąt milionów pasażerów, a, a spółka w przyszłym roku będzie miała dwudziestopięciolecie, więc myślę, że w przyszłym roku wszystkie znaki na niebie mówią, że przewieziemy miliardowego pasażera. Żeby tak było, bo inni się chwalą, że dziesięć milionów, pięćdziesiąt, tutaj będzie miliardowy pasażer, na pewno.
Miliardowy pasażer na dwudziestopięciolecie spółki, no właśnie, S K M.
S K M-ki.
Pytanie, czy spółka S K M dotrwa do swojego dwudziestopięciolecia w obecnym kształcie, takim właścicielskim, ale to jeszcze za chwilę, trochę o liczbach jeszcze pomówmy. Spatr-, spojrzałem w statystyki. jedenaście razy w roku statystyczny Polak, niespełna jedenaście razy, wsiada do pociągu i gdzieś jedzie. A jak spojrzymy na mieszkańca Pomorza, to on wsiada do pociągu trzydzieści trzy razy w roku, z czego tak no, trochę kreatywną statystykę robiąc, dwie trzecie z tych przejazdów należą do S K M-ki. Właśnie. To jest tak, że mm, znaczy, patrząc na to, jak teraz te przewozy wyglądają, na te rosnące liczby, o których pan mówi, jest gdzieś sufit, którego możecie nie przebić?
I ja myślę, że znaczy, no, no sufit, sufit zawsze może być, ale musi podążać za, musi być, podążać zmiany na linii też, to znaczy się, musi być modernizacja linii, to co jest robione też na Pomorzu, wydłużenie S K M-ki do po-, południowych dzielnic, które będzie realizowane przez marszałka i spółkę P K M. Z drugiej strony, tak, południe, tak.
Tutaj pan mówi o tym projekcie tak zwanym P K M Południe też, tak?
To jest jakby jedno.
Mhm.
Drugie, druga, druga inwestycja, która jeszcze nie jest rozstrzygnięta, polskich linii kolejowych od Gdyni przez Wejherowo do Lęborka, gdzie będą osobne dwa tory dla S K M-ki dedykowane.
Po zakończeniu S K M K a w aglomeracji zamknie się do historycznych obszarów Wejherowo, Gdańsk Śródmieście, Kowale, aby odseparować ten ruch. My pracujemy nad tym, aby zminimalizować opóźnienia i wtedy będziemy dążyć do tego, żeby S K M K kursowała z prędkością, z prędkością. Z prędkością będzie kursowała siedemdziesiąt kilometrów na godzinę maksymalną, ale częstotliwość, żeby wzrosła do pięciu minut. Więc częstotliwością możemy to wszystko zniwelować i sprostać tym potrzebom, które będą występować.
Czyli nawet te co siedem i pół minuty w godzinach szczytu może się y, zmienić na y, co pięć minut w godzinach szczytu?
Ja, no, to, to jest, to, to będzie cel, który będzie...
Do tego dążycie? Tego byście chcieli?
Nie ma wyjścia, trzeba po prostu to realizować. Nie, nie, Szwajcarii nie, budują, nie, nie budują kolejnych trzecich torów, czwartych, tylko no, z tego, co się ma, trzeba wycisnąć, co jest możliwe, więc są systemy sterowania, więc pójdziemy jakby w tym zakresie i, i już P K M K jest planowana do, do pięciominutówki, więc to pójdzie na pewno w najbliższym czasie.
Jaki wpływ na to zwiększanie częstotliwości ma nowy tabor, który dociera? Już pierwsze dwa impulsy są w eksploatacji, takie impulsy aglomeracyjne wyprodukowane przez Newag i czekacie na kolejne. Kolejne dwa już są w Gdańsku właśnie prezentowane na Trako wspomnianym. Niedługo, do, rozumiem, dołączą do, do taboru i będą wozić pasażerów. Jaki, co, co te nowe pociągi wnoszą do tej obsługi pasażerskiej? Oprócz tego, że są nowe.
To są pierwsze dedykowane pociągi, pojazdy dedykowane do ruchu aglomeracyjnego. Podłoga na wysokości peronu, wysuwana podłoga pojazdów, wysuwana podłoga niwelująca tą przestrzeń pomiędzy krawędzią peronu a krawędzią pojazdu. To był ten główny cel, który jest mankamentem teraz obecnie S K M-ki. Zdarzają się przypadki, że poprzez nieuwagę ludzie czasami się potykają, wpadają. Zdarza się takie, takie sytuacje. To będzie wyeliminowane.
To też ma wpływ na, na szybkość kursowania, rozumiem.
No tak, następują wtedy opóźnienia czy inne rzeczy. No i cel główny też, aby po prostu pasażerowie na wózkach inwalidzkich głównie, ale ci po prostu, którzy po prostu mają trudności, czyli kobiety z dziećmi, już nie musieli nikogo o pomoc prosić, tylko po prostu wsiądzie i nie będzie wysuwana podłoga i więc po prostu będzie przejeżdżać. To jest ten jakby cel, który docelowo powiedzmy sobie wszystkie pojazdy tak będą w najbliższych, no pewnie za dwadzieścia czy tam trzydzieści lat, bo to stopniowo będzie realizowane. Więc przybliżenie jakby tej kolei również do tej części osób, które są częściowo wykluczone, bo mają utrudniony obecnie korzystanie z transportu.
A jak szybko uda się tę flotę, którą dys, dys, dysponujecie, doprowadzić do takiego stanu, że ona naprawdę już będzie bardzo nowoczesna i to nie będzie Loteria, czy się trafi, nie wiem, pociąg klimatyzowany, czy przestronny, czy jednak przepełniony i rozgrzany do czerwoności w na przykład szczycie sezonu? Trudne pytanie.
No i no trudne pytanie. Patrząc na, na dzień dzisiejszy, to jest sytuacja taka i to, co jest y, obecnie, tak, bo już myślałem o klimatyzacji, no to na dzień dzisiejszy do czerwca będzie dwadzieścia osiem pojazdów kursowało z klimatyzacją. Ten część osiem ma inną wysokość podłogi, bo ona była inaczej, miała być inaczej dedykowana, więc dwadzieścia osiem. W dwa tysiące dwudziestym dziewiątym marszałek już ma kontrakt podpisany. Spodziewam się, że będzie tam dwanaście, więc to jest czterdzieści pojazdów, więc dwa tysiące trzydziesty już nie powinno się spotkać pojazdów
Nieklimatyzowanych, tak to rozumiem. Aha.
nieklimatyzowanych, no bo te, które są zmodernizowane były, to modernizacja była przeprowadzona w ten sposób, że u maszynisty była klimatyzacja, u pasażerów nie ma klimatyzacji.
Niekoniecznie, prawda? No właśnie.
No, no nie ma, jest naturalna klimatyzacja.
Tak, bo okna też ludzie lubią otwierać też w tych klimatyzowanych pociągach, ale to, to zostawmy.
Mniej szkodliwa. Tylko chciałbym zauważyć, patrząc jakby, bo ostatnio takie statystyki braliśmy, żeby sprawdzić, to czterdzieści sześć procent podróży w S K M C odbywa się na odległość do sześciu kilometrów.
Tak.
Więc, więc ta klimatyzacja nie jest aż tak, powiedzmy sobie, dla tej części jakby to jest jakieś dwadzieścia pięć milionów pasażerów.
Czyli dwa, trzy przystanki. No, ale tymi samymi, tym samym pociągiem jedzie ktoś, kto jedzie dziesięć przystanków, albo jedzie, nie wiem, z Wejherowa do Oliwy.
osiemdziesiąt pięć procent pasażerów naszych odbywa podróż do dwudziestu pięciu kilometrów. Z Gdańska do Wejherowa, to są takie ciekawe dane, jakby do, z Gdańska do Wejherowa w takich relacjach, dłuższych odległościach, to jest pół procenta.
Mhm.
I ja nie mówię, nawet te pół procenta jest istotne, bo wszyscy są istotni, tak?
Ale to są też ważni pasażerowie, prawda?
Bo bez nich też S K M-ki by nie było.
Jakbyśmy spojrzeli na liczby, jakie przewozicie, to te pół procenta to nie jest wcale tak mało, to idzie, idzie w tysiące, prawda? Jednak. Tak sobie, tak sobie myślę. Panie prezesie, o to usamorządowienie chcę pana popytać. Takie głosy nieoficjalne słychać, że jeszcze w tym roku to się wydarzy. Pan to może potwierdzić?
Ja powiem tak, no dlaczego, nie, nie zaprzeczę. Uważam, że no, trzeba być pozytywnie nastawiony na to i, i tak będzie.
A myśli pan, że szybka kolej miejska w Trójmieście może stać się sprawą y, polityczną? Pan premier mówił, kończymy pracę nad usamorządowieniem S K M-ki, to będzie wymagało zmian ustawowych. Trzymajcie kciuki za wszystkich gdańszczan, którzy pełnią dziś wysokie funkcje państwowe, żeby starczyło im wyobraźni i lokalnego patriotyzmu. No to jest oczywista aluzja do prezydenta Karola Nawrockiego, od którego będzie zależało, czy podpisze ustawę usamorządo... Usamorządo... Oj, trudne słowo. Ustawę dotyczącą usamorządowienia S K M-ki, czy też nie. Może to się stać sprawą polityczną?
Pan wybaczy, nie będę jakby uchylę się od odpowiedzi na to, gdyż uważam, że nie moją rolą jest obecnie, na, na, przynajmniej tak jak tutaj jestem, wypowiadać się w sprawie polityki, bo, bo to jest, nie jest jakby...
Rozumiem.
Czy, czy polityka jest obok, jest zawsze tak. Mamy swoje zadanie przewozić pasażerów, a reszta toczy się w koło, tak? Więc wychodzę z założenia takiego, że no nie, no, prezes nie powinien się wtrącać w politykę.
Nie powinien się wtrącać, rozumiem. A dla pasażerów?
Jestem od pracy.
A dla pasażerów jakie to będzie miało znaczenie? I, albo dla was, kolejarzy, jakie to będzie miało znaczenie? Bo ktoś powie, nic się nie zmienia tak naprawdę.
Znaczenie, no, zmienia się właściciel, no ale jakby nie patrzeć historycznie, zawsze jakieś zawirowania wynikały wobec S K M-ki w latach ubiegłych, jeżeli chodzi o pewne kierunki, spojrzenie, jak organizator, marszałek województwa i a, a właściciel i rządzący w kraju, tak? No, by, odbywały się takie zawirowania, czego przykładem może być właśnie ten projekt S K M-owski realizujący tych dziesięciu pojazdów, gdzie rzutem na taśmę udało się jakby dojść do porozumienia w ostatniej chwili, bo mogłoby, mogłaby S K M K stracić te dziesięć pojazdów, więc czasami się dzieją takie zawirowania, a jednocześnie no, lokalnie marszałek województwa organizatorem jest, więc rozwijanie zaplecza Gdyni Cisowej to jest jedyne zaplecze, które może obsłużyć całość jakby województwa, tak? No nie ma sensu tworzyć innych zaplecz, no to są pieniądze. Takie decyzje zapadały w dwa tysiące ósmym roku, że marszałek nie decydował się na kolejne zaplecza przy organizowaniu. Zaplecze miało bazować na zapleczu Gdyni Cisowej, z tego względu, że każde następne zaplecze kosztuje, a jak kosztuje, no tak, jak kosztuje, to później transport, yy, trzeba wydawać więcej pieniędzy, no, nie można tego przerzucać na pasażera.
I generuje też koszty, prawda? Później kolejne, nie tylko budowy. A stać nas będzie na to, żeby S K M K należała do samorządu w stu procentach?
Marszałek jest organizatorem przewozów. My otrzymujemy wynagrodzenie, można powiedzieć, za realizację, za te przewozy, rekompensatę. To jest różnica pomiędzy, pomiędzy przychodami a kosztami, plus rozsądny zysk, więc nic się nie zmieni jakby w tym zakresie. No tutaj S K M K jest jedną z najbardziej efektywnych kolei w Polsce, jak nie najefektywniejsza, więc to, to nie są kwoty, które jeżeli się dopłaca do niej, to gdzie indziej się dopłaca o wiele więcej środków finansowych na kolej.
Ale S K M K to nie tylko przewozy, to też jest infrastruktura, to też są perony, dworce momentami. No może dworce nie, bo to dworce to należą do kolei, no ale też S K M ma swoje perony tam.
przy nich chociażby?
Perony są, część już została zmodernizowana. Teraz no, kończą się, teraz rozpoczęły się odbiory przystanków Gdańsk Stocznia, Gdynia Stocznia. Pewnie na początku października będą odebrane te przystanki. Następne inwestycje już mamy podpisane, bo podpisujemy umowy. Po kolei będzie Gdańsk Zaspa, Gdańsk Politechnika, Gdańsk Przymorze. Wrócimy też do Gdańska, tam będzie budowa nowej nastawni i te perony też będą jakby realizowane. Troszkę jakby w tych inwestycjach nastąpiło zawirowanie ze względu na, na obecność konserwatora zabytków, przykładowo w Gdańsku, więc trochę się poprzesuwało, no ale realizujemy dokumentację, przygotowujemy, nie, nie robimy tego na gruncie, ale jest to realizowane, więc to jest realizowane, to jest z innych środków finansowane.
Ale P K P się dzisiaj dokłada, rozumiem, do tych prac.
Nie.
Dlaczego?
Te, nie.
Jako właściciel.
Te wszystkie, te wszystkie inwestycje są realizowane z udziałem środków spółki S K M i środków z Funduszu Kolejowego, który jest środkami, które z ministerstwa otrzymujemy. Jest umowa też utrzymaniowa z ministrem podpisana do dwa tysiące dwudziestego ósmego. To jest umowa, która przywraca, przywraca parametry tej linii do pierwotnych, które były, więc stopniowo jest realizowana. No i środki inne pomocowe. Teraz korzystamy, będziemy korzystać z K P O. Mamy podpisane umowę na Feniks, więc środki pomocowe są dedykowane nie od marszałka teraz, tak? Wcześniej było z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa też realizowane inwestycje, więc tutaj obciążenia marszałka nie będzie.
Panie prezesie, czas nam się kończy powoli, nie chcę opóźnienia tutaj jakiegoś wprowadzać, jak to na kolei czasem bywa. Na koniec szybkie pytanie jeszcze. Ta modernizacja linii kolejowych, o których pan wspomniał, między do Lęborka prowadzących, ale jak rozumiem głównie między Gdynią a Wejherowem. Tam dojdą nowe tory, rozumiem, nowe, z których S K M K będzie mogła korzystać. To wpłynie na częstotliwość kursowania pociągów tam? Co to wam da za możliwość, jak już to zostanie zrealizowane?
Teraz tam po torach jeżdżą S K M-ki i jeżdżą Polregio, a w sezonie letnim Półwysep Helski, więc jest to wąskie gardło. Będą tam cztery tory, dwa tory będą, można powiedzieć, dedykowane do S K M, więc nie będzie zakłóceń, więc będzie możliwość ułożenia cyklu do Wejherowa siedmiu i pół minutowego, bo teraz tam w szczytach się udawało czasami, ale nie zawsze.
A często było trzeba czekać na ten pociąg do Wejherowa długo.
No tak, więc siedmiu i pół minutówka wróci do Wejherowa, więc, więc tamten region zyska.
W jakiej perspektywie czasowej? Mniej więcej.
No jeszcze, jeszcze nie, nie, nie wybrano firmy, tak, więc myślę, że to jakieś cztery lata będzie trwało pewnie, jak zaczną realizować.
I nie
Ale wcześniej przejdziemy lekkie, lekkie zawirowania, no bo jak będzie, będzie modernizacja, no to, to, to będziemy musieli się skupić na tym, żeby po prostu nie było opóźnień dedykowanych z tamtej strony.
rozumiem. I na tym momencie, w tym momencie się zatrzymamy w tej podróży po linii szybkiej kolei miejskiej i będziemy patrzeć na, na to, jak to się wszystko uda zrealizować. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo. Do widzenia Państwu.
Gość Radia Gdańsk.
Gościem Radia Gdańsk był Eugeniusz Manikowski, prezes spółki P K P S K M w Trójmieście. Rozmawiał Kuba Kaługa za trzynaście minut, godzina dziewiąta.